Gościmy w Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu, a ze mną i z Państwem pan reżyser Tomasz Antoni Żak. Spotykamy się tutaj tuż po premierze, ale po jakiej premierze, to sam reżyser nam powie. Witamy Cię, Tomaszu.
Dzień dobry, Jerzy, dzień dobry Państwu. Ha, premiera była śpiewająca, <laughs> bo i tytuł naszego przedstawienia tak nam komunikuje. Zaśpiewać Konopnicką. Oczywiście, zaśpiewać Konopnicką. Jak to zrobić, żeby ją zaśpiewać? Chcę Państwu powiedzieć, że to wcale nie jest takie trudne, bo fraza Konopnickiej, jej wiersz, to jak ona pisała, niesie w sobie melodię. To w zasadzie jest tak napisane, jakby trzeba było to śpiewać. Jak się śpiewa, to te teksty, te treści w ogóle lepiej do nas wchodzą. Tak to widzę. Od dawna zresztą, bo to już piąta ekspozycja Teatru Nie Teraz, tutaj w Muzeum Marii Konopnickiej w Żarnowcu, w dworku jej, w jej domu, w którym tak wiele rzeczy się urodziło, powstało. No i my też tutaj coś pod wpływem tego, co ona zrobiła, tworzymy. Ale też pod wpływem tego, co jest w nas i tego, co jest wokół nas, drodzy Państwo, bo tego to się tak nie da oderwać. W słowie muzeum, o właśnie, kryje się coś, co ja jakoś nie chcę zaakceptować, mimo że dawno temu przez długie lata, kilkanaście lat pracowałem w muzeum i starałem się zawsze tak to rozumieć, taką pracę, jako coś żywego, jak nakładające się na siebie kolejne kręgi kulturowe, czas i to wszystko musiało żyć. Bardzo nie lubię, kiedy muzea, a jest tak w większości przypadków, zaczynają przybierać charakter takiej martwicy, czegoś, co się otacza jakimiś zagródkami ze specjalnych takich wiszących na słupkach sznurków, kiedy ludzie ubiera się tak jak w dawnych czasach w jakieś kapcie, w których trzeba chodzić po niegdyś czyimś domu, no tak jak właśnie tutaj. No i wtedy zaczynamy się czuć bardzo niedobrze. Muzeum wtedy żyje, jeżeli jest żywe przez ludzi, którzy je współtworzą. Takim miejscem jest Żarnowiec. Dlatego pewnie tak dobrze nam się tu pracuje i dlatego pewnie po raz piąty chcą nas tu gościć. Pan dyrektor Paweł Bukowski i my chcemy tutaj gościć, a każde kolejne wyzwanie artystyczne związane z dotykaniem Konopnickiej, no, jest wielką przygodą. To zaśpiewać Konopnicką Drogi Jerzy, szanowni Państwo, no to była przygoda niesamowita. W różny sposób dotychczasowe nasze obecności tutaj i w twórczości Marii Konopnickiej inscenizowaliśmy. Tym razem e, zechciałem wejść w ten świat, w którym właśnie wszystko śpiewa. A śpiewa dlatego, że śpiewało w autorce. A śpiewało w autorce dlatego, że ona sięgała do ludowości. W najlepszym tego słowa znaczeniu. Słowo ludowość, lud, wieś zostało zepsute. Te wszystkie słowa, te pojęcia no, chcą nam odebrać. Szczęśliwie to się jeszcze nie udało. Chcą nam odebrać, chcą zdeprecjonować wartość tego wszystkiego, co idzie od ziemi, od ludzkiej pracy i od tego wszystkiego, co otacza tą pracę, tą ziemię, te wszystkie działania człowieka, który z ziemią na co dzień ma do czynienia. A o co mi chodzi? O duchowość. O to, że bez tego, co myśmy mogli nazwać rytmem duchowym takiego życia na wsi, no, nie udałoby się w jakikolwiek sposób zagospodarować. A, a taki rytm, prawda? Poranna modlitwa, e, gdzieś tam na Anioł Pański biją dzwony, wieczorny pacierz. To wszystkie te rzeczy były bardzo ważne. Obmodlenie tego, że się siada do wieczerzy, ten znak krzyża na chlebie, czyniony nożem, zanim się ten chleb ukroiło, kiedy się szło do pracy, do, do siewu, do czegokolwiek, też znak krzyża, zdejmowanie czapki przed przydrożną kapliczką przez mężczyznę. Tak, to wszystko ta duchowość tworzyła pewien rytm życia, co nie znaczy, że idealizujemy. Ależ oczywiście, że nie. Ludowość to też jest w najlepszym tego słowa znaczeniu plebejskość, czyli nie udawanie czegoś, co nie jest w takim człowieku. Nie ma nic gorszego niż to, co przytwa-, przydarzyło się polskiej inteligencji na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, a co później nazwano chłopomanią, prawda? Czyli stylizowanie się na wieś. Te wszystkie opowieści, które i Wyspiański, a przede wszystkim Rydel nam przekazał, te nieudane małżeństwa, mezalianse w najgorszym tego słowa znaczeniu, tak. To wszystko gdzieś nam przeszkadzało, aby zrozumieć. Więc chodzi o to, że po to, aby zrozumieć, trzeba sięgnąć między innymi do Konopnickiej, bo już nie mówię o tym, że trzeba iść w pole z kosą, czy e, iść za pługiem, czy w ogóle włożyć ręce w glebę, kiedy się pracuje. Nie. Wystarczy dla nas dzisiaj poczuć frazę Konopnickiej. I myślę, że tak nam się to udało, że sięgnęliśmy do ludowości, spróbowaliśmy opowiedzieć o tym, co jest dzisiaj w nas, przy pomocy tego, co Konopnicka ponad sto lat temu pisała. I wiecie co Państwo?
I myślę, że Jurek to potwierdzi, który był na premierze, że to wchodzi w ludzi. Okazuje się, że to się nic nie zestarzało, a na dodatek my mamy te same problemy, o których opowiadają teksty, poezja Konopnickiej. No i aktorzy, którzy dzisiaj to zrobili w tym anturażu ludowym. Strój ludowy, instrumenty ludowe, muzyka ludowa, zaśpiew tego wszystkiego i ten kontekst grupy, która przychodzi do jakiejś świetlicy, powiedzmy sobie do każdego mieszkania, do nas. Przychodzą ludzie, którzy wędrują od domu do domu, żeby zaśpiewać, żeby spotkać się z innymi ludźmi. I uwaga, taka była moja reżyserska intencja. Oni wędrują z dobrą nowiną. I ta dobra nowina to nic innego jak miłość Boga i miłość Ojczyzny. I z tym jesteśmy, bo to wszystko jest w Konopnickiej. No i tak ten spektakl żeśmy zbudowali, żeby to się toczyło, żeby było w tym dużo tego śpiewu, tańca i żeby to wchodziło do ludzi. I kiedy się kończy, no to wtedy nagle okazuje się, że ach, chciałoby się jeszcze. No i bardzo ważne, tu za moimi plecami Państwo widzicie sztandar. Sztandar z wizerunkiem Matki Bożej Gietrzwałdzkiej. Czyli to jest puenta do tej duchowości. Z tą Matką Bożą wędrujemy. Z tą Matką Bożą, która za dwa lata będzie miała okrągłą rocznicę u nas objawień swoich w Gietrzwałdzie i chcemy z tą Matką wędrować. Oczywiście to jest tylko wizerunek, nazwa miejsca, odesłanie nas w konkretną topografię, ale przecież tak naprawdę to jest ta Matka Boża. Ta Matka Boża z wszystkich pieśni, z godzinek, z, tych, z tego wszystkiego, co towarzyszy nam, ludowi i towarzyszyło od lat. Tak to widzę. I robienie takiego teatru, szukanie takich inspiracji jest wielką radością. I myślę, że bardzo nam tego brakuje. Właśnie tego, bo to jest to, co daje ludziom siłę. I chciałbym, żeby to przedstawienie właśnie tak szło od domu do domu, od sali do sali, od remizy do remizy, od świetlicy do świetlicy. Nie wymieniam tu wielkich sal teatralnych, ale daj Boże, niech nas zaproszą. Też tam im przyjdziemy z tą Matką Bożą i też im tam zaśpiewamy. Tak to sobie wyobrażam. Taki spektakl, taka opowieść, taka radość tworzenia tutaj w dworku Marii Konopnickiej w Żarnowcu.
Dziękujemy bardzo za podzielenie się tymi refleksjami. Chciałoby się zapytać jeszcze na koniec, czy ten tekst, bo tam usiłowałeś, próbowałeś pleść współczesne nazwy też, żeby on był współczesny, ale czy udało się, czy on jest aktualny? Czy on, czy ten tekst jest aktualny dzisiaj?
Powiedziałem o tym chwilę temu. Tak, on jest bardzo aktualny dzisiaj. I te wszystkie nasze problemy z e, Zastanawianiem się, czy w ogóle myśleć o Bogu i te problemy mówiące o ludzkiej biedzie, o tym, że jest problem, o tutaj u Marii Konopnickiej o Niemcu, który wykupuje ziemię i my przez to zaczynamy gospodarczo ginąć. Tak, przecież to wszystko mamy dzisiaj. To się powtarza. Być może nawet narodowość tego, kto kupuje, się powtarza. My to mamy dzisiaj. Okazuje się, że mija cały wiek, a historia naszej ojczyzny zderza się z tymi samymi problemami, które się nie rozwiązały albo inaczej, albo wróciły na, do nas. Czy wróciły do nas dlatego, że taki jest obrót czasu, czy dlatego, że znów ktoś głupi nami rządzi i nie potrafi tego pojąć, że nie sięga do źródeł, tylko szuka kwadratowych jajek po to, żeby próbować nam zafundować coś, co jest sprzeczne z naszą, z naszą tożsamością. Również przez kulturę nam się to funduje. I dlatego tak ja czuję robienie teatru, bycie w teatrze, docieranie z teatrem do ludzi właśnie jako pewną istotę tożsamości naszej. Tego budowania przeszłości przez teraźniejszość ku przyszłości. Teatr daje siłę. Ja myślę, że to jest bardzo aktualne, co my robimy.
Pociągnijmy jeszcze odrobinę, bo zadając to pytanie, bardziej chodziło mi, ja wiem, jaki jest przekaz, jaka jest idea, ale padły tam takie słowa, mleko, no nie z tego marketu, prawda?
Ach,
Ale przecież, drogi Tomaszu, wsi polskiej już nie ma. Takiej, jaka była sto lat temu. Na, w każdej wsi, tak jak dawniej w każdym gospodarstwie, były kury, była świnka, była krowa i te wszystkie, cały ten dobrobyt, który niósł ten inwentarz. Dzisiaj tego nie ma. To dzisiaj właśnie wieś zaopatruje się w marketach.
tu zaprotestuję, Jerzy, i chcę Państwu powiedzieć, że nie ma w takim wymiarze, w takiej skali, która kiedyś dawała szansę na to, że nawet ludowy przywódca, prawdziwie ludowy, jak Wincenty Witos, miał za sobą miliony. I to było dla Polski bardzo ważne. Tak nie ma, ale tak może być. Inaczej. Bo to nie chodzi o to, żebyśmy się cofnęli do jakichś siermiężnych sytuacji, które tą wieś otaczały, do klepiska, czy do tego, że się prało w potoku rzeczy. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby rozumieć, że posiadanie kawałka własnej ziemi, która daje zdrową żywność, po, samowystarczalność, niezależność od korporacji, które się posługują marketami, żeby nam sprzedawać truciznę, jest możliwa i to się robi. Nie tak dawno byłem W takiej miejscowości, skądinąd o bardzo sympatycznej nazwie Stara Wieś pod Limanową, gdzie ludzie próbują odrodzić stare przedwojenne działania tak zwanej rolniczej szkoły górskiej, która tam w Łososinie Górnej pod Limanową istniała, była cudownym pomysłem na budowanie w ludziach świadomości tego, gdzie żyją, jak mogą z tego żyć, i pasterstwo, i rolnictwo, i przetwórstwo owocowe. Tak, tak, to właśnie wtedy powstał słynny Tymbark i tak dalej. I dziś są ludzie, młodsi nawet Jerzy od nas, którzy chcą to robić i inwestują w to, a obok nich są też ludzie, którzy tworzą kulturę ludową w tamtejszej świetlicy. Okazuje się, że jest ich coraz więcej. I uwaga, <laughs> oni wszyscy wierzą w Boga tak jak należy. Bez tej siły Bożej tego by się nie dało robić. Oni myślą o tym, jak wyglądać po, powinno serowarstwo. Oni myślą o tym, jak wymieniać się tym, na co nie potrzeba pieniążków, tylko jedni robią sery, inni inwestują w, w hodowlę zwierzęcą. Uciekamy w ten sposób od przymusu bycia jednakowym i zaopatrywania się w owym markecie, o którym mówiłeś. I to nie tylko tu. Byliśmy na północy Polski ze spektaklem, tam też są tacy ludzie pod Bydgoszczą. To jest coś, co wróci, ponieważ to jest w człowieku. Budowanie wieży Babel kolejnej dzisiaj, y, opartej na jakimś bolszewizmie, na marksizmie, tak czy siak runie. Nie ma takiej wieży Babel, która by nie runęła. Ja jestem spokojny. Może my, Jerzy, nie dożyjemy tego, że ta wieś będzie taka mocna, ale nie tym, że jest wsią, tylko polskością. I ja wierzę w to, że właśnie od takich sytuacji, które są daleko od zepsutego miasta, co nie znaczy, że miasto musi być zepsute, ale od zepsutego miasta dzisiaj daje nam szansę na ciąg dalszy, że może znów musimy wrócić do domów ludowych, aby mieć znowu Polskę. Tak jak to było na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku i tak jak to widziała Maria Konopnicka. Ona nie bez powodu zamieszkała tu w tym Żarnowcu, daleko od wszystkich centrów, jakichkolwiek. Ale czy to w jakikolwiek sposób osłabiało jej twórczość? Nie. To była siła. I musimy się przestać wstydzić tego, że na przykład trzeba rano wyjść, jak to się kiedyś mówiło, do obrządku. To jaki to jest problem, żeby wieczorem pójść we fraku do pięknego teatru, gdzie nam pokażą coś, czego się nie będziemy wstydzić, co nas nie będzie obrażało. Tak ma wyglądać nasze życie, ale musimy chcieć to robić i wiedzieć, że są do nas ludzie podobni. A ja wierzę, drodzy Państwo, że jest nas coraz więcej.
Wiedzmy o sobie, o sobie, zapraszajmy się nawzajem i miejmy siłę na to, aby tego typu działania, które mnie się udaje, dziękować Bogu, robić, były częścią tego świata, tej naszej ojczyzny, która ma w sobie i siłę gospodarczą, i nad sobą duchowość, i taki wizerunek, który daje tą siłę w sposób widoczny. Tak to widzę, Jerzy. Jestem pełen optymizmu.
Daj Boże, żeby to jak najrychlej nastało i daj Boże, żeby ta wieża Babel jak najszybciej runęła.
Dziękuję.